Cześć, w kolejnym odcinku serialu. Dziś spotykamy się tylko na chwilę, na krótko. Jest sobota u mnie. Przyszedłem tutaj tylko po to, żeby trochę oderwać się od codzienności. A jaka ta codzienność jest, to każdy wie. Kto by przypuszczał, że nie widzimy się kilka dni, czy tam nie słyszymy się kilka dni, a w świecie dzieją się takie rzeczy. Dla mnie nie do pomyślenia. Na początek pokażę Wam, co się stało po tej wichurze, która nas tutaj odwiedziła całkiem niedawno. Od takich pierdół typu ta hałda, która była tam, <laughs> została zwiana tutaj. Myślałem nawet, że ktoś się tutaj próbował bawić w zbieranie opału, ale to wiatr zrobił. Druga sprawa, wyleciało kawałek okna. Będę musiał wstawić coś w zamian. No to tutaj tak było. I tu wszystko w porządku. Widać pierwsze przebiśniegi. Jeszcze takie, no wiadomo, nie za bardzo rozwinięte, ale to za wcześnie. A ja już cały czas spędzam w pracy. A zaraz o pracy to zaraz opowiem Wam jeszcze a propos tego wiatru. Także tutaj jest rozwalone sprzęty, mimo tego, że tu był bałagan, jeszcze bardziej porozrzucane. Pokój zwierzeń <laughs> otworzyło. No głównie wieje stamtąd tutaj, więc kibelek jeszcze stoi, ale tak sobie ledwo co. Zanim dojdziemy do kibelka, to tamta oparta o ścianę część dachu z tego wychodka już leży. No i ogólnie rozwałka totalna. Ale chyba dzięki tym ostatnim cięciom w ogóle to drzewo jeszcze stoi, bo to, co tu się działo, to jak urywało głowę, to się w tej urywanej głowie nie mieści. O, proszę, nawet z deską. Ledwo to stoi, jest przechylone.
Już tak nie wieje, w ogóle już nie wieje, więc już pewnie więcej się nic nie stanie z tym miejscem złego. Ja się i tak tego niedługo pozbywam. A tu wszystko po staremu. Nasze maliny rosną, porzeczki, wszystko jest ok. Nie widać, żeby ktoś łaził, bo też w ogóle w mieście jest wzmożony ruch. Mnóstwo samochodów na obcych rejestracjach. Nie tylko polskich. No ale wiadomo, ratują się jak mogą tam na wschodzie, a my jesteśmy pierwszym punktem na granicy, czy tam przy granicy. Także w Sanoku teraz jest jak w ulu. Wyraźnie zwiększyła się liczba samochodów. Obce rejestracje też z zachodu Polski, więc jacyś wolontariusze, ludzie, którzy przyjeżdżają zostawić jakieś rzeczy, no ogólnie przyjeżdżają pomóc. No i super, że tacy się znajdują. Ja też ze swojej strony chcę, muszę, to nie jest takie wymuszone powiedzenie, ale chcę, muszę pomóc i w związku z moją branżą, a zajmuję się naprawą telefonów komórkowych od przeszło 22 lat, postanowiłem zbierać telefony komórkowe, które mają trafić na front, nie do potrzebujących, przekraczających granice, bo oprócz tych takich, co przyszli z tobołkiem na plecach, na samym początku było mnóstwo takich, którzy przyjechali Mercedesami i Lexusami, ale absolutnie nikomu nie odmawiam możliwości ewakuacji. Każdy ma tutaj w tym wypadku równe prawa. Także dotknęło tych bogatych, dotknęło tych biednych, ale ja zbieram telefony komórkowe, sprawdzam, a takie już wiadomo, gdzieś tam z szuflandii, które normalnie są bezużyteczne. Sprawdzam i kompletuję. Jeżeli jest możliwość, wgrywam język ukraiński. Jeżeli jest możliwość, to wgrywam język ukraiński. Jeżeli nie, to chociaż po angielsku i takie pakiety przekazuję zaufanej osobie, która już bezpośrednio za granicą dostarcza to w odpowiednie miejsca.
No a co, dziś już jest godzina 15, czyli bardzo późno. Przed chwilką wyszedłem z pracy. Po tym jak sprawdziłem partię takich właśnie telefonów. I chociaż do zachodu słońca chciałem się odmurzyć, bo żyjemy tym, co się dzieje na wschodzie, no praktycznie całą dobę. Także trzeba troszeczkę się oderwać, porobić rzeczy przyziemne, żeby w tygodniu znowu była siła na te grubsze sprawy. I padł pomysł, żeby zająć się dziś jakimś tam drobiazgiem, ale zawsze jest to krok do przodu. Polegałaby ta praca dzisiejsza na tym, że tam przy wjeździe, gdzie ta skarpa jest tak mocno zarośnięta, pozbędę się tych zarośli. Przynajmniej tych, które są na skarpie, bo jak później zacznie wybijać liście, no to wtedy automatycznie jest trudniej się przez to przekopać. Także plan podstawowy zakłada likwidację tego gąszcza, ale nie będę robił tego jakimiś tam szczypcami czy nożycami, tylko po prostu piła spalinowa. Mam taki łańcuch, który się nadaje już tylko do ostrzenia, ale na takie cieniuszki w zupełności wystarczy. I wezmę te wszystkie cienkie odrosty, to wszystko co się da, zetnę, przytnę, wyniosę tam wyżej i tym samym zajmę głowę czym innym. Także podtrzymajcie mi statyw i będziemy działać. A wracając do tematu mojej działalności, firmę prowadzimy z żoną. Jeżeli tylko zdążę, to do emisji tego nagrania, które już widzicie, to uruchamiam drugi kanał, który jest tylko i wyłącznie sprawozdaniem z tego, co robię w pracy. Także w górnym prawym rogu, jeżeli macie adnotację, powinien się pojawić link. Oprócz tego link w opisie. Jeżeli się nie pojawiły, to znaczy, że jeszcze nie w tym tygodniu. No, tam będę umieszczał tylko i wyłącznie materiały z pracy w serwisie. Mam pewien pomysł a propos sankcji, które w związku z sytuacją padły na Rosję. I ten pomysł to petarda. Trzeba by zasugerować naszemu premierowi, który notabene podpina się pod pomoc, gdzie niby państwo tutaj pomaga w tej całej akcji, a tak naprawdę to są tylko zrzeszeni prywatni ludzie plus tam jacyś włodarze gminy czy miasta.
Ze strony państwa nie widać żadnej pomocy. Mam nadzieję, że jej tylko nie widać, że nie, że jej nie ma. Ale no nikt tutaj nie odczuwa ich pomocy. Natomiast widziałem już, że się podpinają pod to. A mój pomysł polega na tym, bo tutaj też widzę przebiśniegów całe mnóstwo. Mój pomysł polega na tym, oprócz sankcji wprowadzić to w Rosji. Polski Ład. Wyrwie ich z butów. Okej. Przygotowuję się do akcji, bo trzecia godzina, więc ciemność nastanie niedługo. Miałem auto chwilowo u mechanika, więc wydobyłem co ważniejsze, co cenniejsze. Stare autko i poszła chłodnica. Zaczęło cieknąć, więc musiałem wymienić. Okej. Piła jest, trochę zupy jest. Myślę, że damy radę. Zostawiłem tylko dziki bez. Tutaj jest jeden drugi. Tamten nie wiem, co to jest, zaraz wytnę. I zostawiłem klon. Bo klon to ja sobie może gdzieś przesadzę. Oprócz tego została tam taka ścianka z cienkich krzaczorów. Też niech zostanie. Ale generalnie góra odsłonięta. Natomiast wyzwanie będzie tutaj. Ta góra jest ścięta wcześniej, jak robiłem porządek pod dachówkę. Zobaczcie, jaka tu róża rośnie. Uwielbiam walczyć z różą. Trzeba będzie to jakoś po prostu od razu zaciągać do ogniska i takie długie te, żeby nie rozdrabniać tego, będzie więcej roboty. Także teraz ta sprawa, a za chwilkę się okaże, co jeszcze. Bo po tym już kawałku już prawie nic nie ma. Są tylko pnącza od tych, nie wiem, co to jest, jakieś dzikie wino.
Tutaj jeszcze jeden dziki bez. Jego chyba też zostawię. A tak tu wszystko do samej góry spróbuję wyciąć. Tutaj w ogóle już jedna róża jest wycięta przez sąsiada, który tam coś chciał sobie chyba ten stary pień ogarnąć. No ale nie ogarnął. Hałda została. To musi zostać do wiosny. Tutaj też mam, jak widzicie, prezent od przechodniów. Zresztą w ogóle butelki, srające psy, takie na smycze, bo takie dziko tu nie robią. Tutaj wszystko pod tym, butelki, wszystko, wszystko. To jest norma. Ludzie to świnie, więc wywalili tam w krzaki. W lecie nie widać. W zimie jest śnieg. Problemu nie ma. Tutaj będę musiał tą różę też dokończyć, ścinać, żeby już więcej nie rosła. I zobaczymy, może da się to w ogóle jakoś pociąć na mniejsze, choćby na pół i grabiami zaciągnąć. Zobaczymy. W każdym razie teraz walka z tym, a wcześniej to przenoszę na górę, żebym miał wolną drogę. Jeszcze 40 minut jasności. Jest tak. To pewnie tutaj jednak zostawię. To już nie rośnie, to jest ścięte. Tu już golizna. I jeszcze tylko przytnę. Tutaj jest źródełko róży, żeby już nie wykrzaczała się i tyle. Tylko najpierw tą hałdę zabiorę, bo ciężko przejść, a za każdym razem wbija mi się to w nogi.
Światło już słabe, ale te wszystkie suche, co idą, to się ich pozbędę. Suchy. I chyba ten górny jeszcze, żeby nie leciało tam. O, a ten co? On tu często chodzi, pewnie ma tu gdzieś gniazdo. Jakby to... Nie, jedną ręką tego nie zrobię.
To cięcie jest generalnie bez sensu, ale nie będzie już rosło do góry. Dobra, składam te narzędzia, które wyjąłem i trzeba tą szybę zabezpieczyć. Jeszcze coś dla ptaszków, bo już wszystko wyjadły. Zobaczcie, nasza mysz domowa też tutaj grasuje. <laughs> No co jej, to jej, nie? Tam ma trochę ziarna, więc trochę, kilogram. Na myszkę, która waży parę gramów, to kilogram jej starczy na długo. A tutaj sucho i pusto. Zaraz zobaczę, czy może to jeszcze jest. Te tutaj dziwne rzeczy. A nawet coś zostało. Ale dobrze przymocowałem ten domek, bo kibel ruszyło, a domku nie ruszyło. O, jeszcze to śmieszne drzewo trzeba będzie wyciąć, ale to już w całości. Bo z oryginalnego została tylko skorupa i dzikus wyrósł z tego. Hula wiatr! O. Ale to są stare, wylewane szyby. Widać, już po prostu pracowały. Źle się z nimi zadziało. A wiało okropnie. Natomiast trzeba to załatać, bo mimo tego, że to jest po prostu jakiś tam składzik, to pasuje jednak, żeby nic tu nie zamieszkało. Dobra. Szukam jakiegoś kartonu i kleimy. Oprócz tego, że zakleję ten otwór, to jeszcze chyba taśmą klejącą strzelę krzyż na tych szybach, bo wiać jeszcze może, a te szyby ledwo, ledwo, ledwo żyją. Tam już kitu nie ma. Zresztą ramy są stare, przedwojenne. Więc to już jest ostatnia prosta, żeby tylko wytrzymały do wymiany okien i tyle. Przecież nie będę tego teraz naprawiał. Trochę za mały.
Może jakąś folią. To już drugi raz, jak robię konkurencję kanałowi WhatsApp. Temu, co koleś byle jak wszystko robi. Na co schodzi ten kanał?
Nie powiem, że jestem zadowolony z efektu, ale lepsze to niż dziura. Jeszcze to pęknięcie tutaj obok. I na krzyżyk nie starczy mi chyba taśmy. Tyle. Pięknie. Nie pokazujcie tego nikomu. No. Bomby termobarycznej to nie wytrzyma, ale wiewiórka już będzie miała problem. I tym sposobem dobrnęliśmy do końca. Dziś, jak już mówiłem, krótko, ale to miało być takie odmurzenie dla mnie. Szybko minęło, ale zawsze coś, przy okazji coś pożytecznego zrobione. <laughs> Tam się wielka hałda znowu zrobiła. To pójdzie z dymem 3 sekundy i się spali. Ostatni rzut okiem na efekt końcowy. Efektu pewnie z waszej perspektywy nie widać. Z mojej też zresztą nie bardzo, ale każdy kroczek do przodu to kroczek do przodu. Tutaj. No kurczę, to wygląda, jakbym się faktycznie do wojny przygotowywał.
Przebij śniegi. Niedługo będzie tu biało. Już jest biało, ale bardziej biało. Muszę się tylko tego pozbyć. Wygląda jak żeremia bobra. Ale <laughs> tak wysoko nie zakładają gniazd, także to nie to resztki tego gościa. Pozostaje w takim razie się już tylko pożegnać. W górnym prawym rogu, jeżeli macie adnotację, pojawia się Wam link. Oprócz tego link w opisie. Zapraszam do subskrybowania tego drugiego kanału. Jak ktoś jest techniczny, może mu się tam coś spodoba. Jak nie techniczny, to będziemy sobie tam rozmawiać, więc będzie więcej Piotrka w Piotrku. Tymczasem do usłyszenia, do zobaczenia. Subujcie, klikajcie w łapki w górę, klikajcie w łapki w dół i do następnego. Cześć.